Paulina, dzisiaj jesteśmy na premierze filmu o Robercie. I tutaj moje pytanie się pojawia. Jak wyglądają twoje relacje z Anią, z Robertem? Bo wiem bardzo dobrze, że się przyjaźnicie.
Znamy się już ładnych parę lat. Poznaliśmy się podczas nagrywania programu Kuba Wojewódzki. I ta nasza znajomość trwa już zaraz 11 lat i powiem ci, że to jest cudowne móc obserwować ludzi, którzy osiągają ogromny sukces na arenie międzynarodowej, a dalej są tymi samymi skromnymi osobami, które zawsze z takim, wiesz, sercem na dłoni pomagają innym, zawsze kogoś wspierają. Ja pamiętam, że ja miałam też jakiś taki trudny moment w moim życiu związany z jakimś tam, wiesz, hejtem i pamiętam, że Ania bardzo mi wtedy pomogła. Każdego dnia do mnie dzwoniła i mnie wspierała, bo ze swojego doświadczenia wiedziała, z czym ja się mierzę i co dźwigam na swoich barkach. To było zupełnie coś nieuzasadnionego wtedy i pamiętam, że miałam takie ogromne poczucie niesprawiedliwości i wiele godzin spędziłam za nią na rozmowach i ona mi to wszystko tak pięknie, ładnie wytłumaczyła. A kiedy potrzeba, to ja z moim mężem również służymy im pomocą. Nasze dzieci się lubią, gdzieś lubimy się prywatnie i to jest fajne, że jak nam czas pozwala i obowiązki nie są tak intensywne, to zawsze możemy się gdzieś spotkać i fajnie spędzić czas.
Nie mogę pominąć tematu twoich aktywności. Tak naprawdę Azja Express śledzę na bieżąco. I tutaj moje pytanie, bo wielokrotnie gdzieś tam pojawiały się podczas programu takie zwątpienia, że jesteście same we dwie kobiety.
Mhm.
Czy to nie było wyzwanie, żeby przemierzać kraj tak naprawdę w survivalowych warunkach i we dwie kobiety? Nie bałyście się?
Oczywiście, że się bałyśmy. Najbardziej obawiałyśmy się tego, że dwie kobiety w arabskim kraju będą szukały noclegu, że dwie kobiety będą jechały z mężczyznami w autach. Oczywiście jakby jesteśmy wspierane i tam jest duża ekipa, która produkuje ten program i czujemy się bezpiecznie, ale mimo to byłyśmy rzucone, wiesz, na pastwę losu, chociaż źle to brzmi, ale nie, no wiesz, ten program naprawdę stwarza dużo, dużo sytuacji, które mogą być jakimś zagrożeniem i sytuacji niebezpiecznych trochę było, ale ze wszystkiego wyszłyśmy obronną ręką, dlatego że się nie poddajemy, że jesteśmy silne, że kobiety tak naprawdę, matki są bardzo zdeterminowane i nawet jak nie mają siły, to tą siłę nagle zyskują i nabierają jakiejś energii do działania. A poza tym też nam się udzieliło taki, wiesz, taki gen rywalizacji. To jest fajne, że mogłyśmy rywalizować z facetami. Oczywiście byłyśmy troszkę drobniejsze i mniejsze od niektórych mężczyzn biorących udział w tym programie, a mimo to się nie poddawałyśmy. Jak były takie trudne, siłowe zadania, to my powiedziałyśmy: Iza, nawet jak przegramy to zadanie, to przegrajmy je z godnością, zróbmy do końca. Więc na pewno widzowie będą mieli okazję śledzić nasze poczynania, kiedy naprawdę mierzymy się z różnymi fizycznymi zadaniami, a wcale nie jesteśmy takie w tym słabe. Ale wiesz, my pojechałyśmy z taką misją, że jadą na Do innego kraju kobiety, które są matkami i nawet jak ktoś powie, dlaczego, wiesz, zostawiają swoje dzieci, rodziny i wyjeżdżają na takie niebezpieczeństwo, to właśnie my chciałyśmy pokazać, że kobiety nie powinny nigdy jakby rezygnować ze swoich marzeń, powinny spełniać swoje marzenia, bo naszym akurat moim i mojej przyjaciółki marzeniem było pojechanie do tego programu, więc się bardzo cieszymy, że się nie poddałyśmy i walczyłyśmy.
No właśnie, tutaj spełnianie marzeń, ale w tym wszystkim jest rodzina, są dzieci. Czy to nie był trudny okres zarówno dla ciebie, jak i dla rodziny?
Wiesz co, dla rodziny może nie do końca. No dla mnie na pewno było trudniej, bo za każdym razem codziennie, wiesz, zasypiając, zastanawiałam się, co u nich słychać, ale tak naprawdę tak dobrze zorganizowaliśmy z moim mężem logistykę związaną tutaj z obowiązkami na miejscu, że on sobie świetnie radził. Wbrew pozorom czasem jak jest jeden rodzic, który zajmuje się dziećmi i ma wykonać te zadania, nie licząc wtedy na drugiego, robi to coś sprawniej i szybciej. Więc sama wiem, jak mój mąż, wiesz, wyruszył w trasę koncertową i nagle go nie ma tam ileś dni, to ja też jestem lepiej zorganizowana, bo nie oczekuję, że on coś za mnie zrobi, tylko po prostu wiem, że muszę to zrobić. Więc tutaj dzieci były w dobrych rękach. Sebastian naprawdę stanął na wysokości zadania, świetnie się nimi zajmował. Dzięki temu wiedziałam, że jeżeli zostawiam dzieci w dobrych rękach ojca i fajnie buduję dalej z nimi relacje i ta ich więź się jeszcze bardziej tam zacieśnia, to ja miałam mniejsze obawy, niż jakbym je zostawiała zupełnie z kimś innym, a pojechała na ten wyjazd z moim mężem. To by było trudniej, bo byśmy we dwójkę codziennie wieczorem oglądali zdjęcia dzieci i byśmy płakali, że nie jesteśmy koło nich. A tak to wiedziałam, że jak Sebastian jest z nimi, to nic im nie grozi, a mi już było tam na miejscu na pewno trudniej niż jemu z nimi.
<laughs> To na pewno. Muszę się zapytać, takie ostatnie już pytanko. Święta Wielkanocne się zbliżają, tak jak wspominasz, masz cudowną rodzinę i jakie plany?
Wiesz co, nie mamy jakichś takich sprecyzowanych planów dotyczących tych świąt. Na pewno odwiedzimy moich rodziców, jeżeli nam się uda i to pojedziemy również na Podhale na 2-3 dni. Chyba tak się właśnie może stać, bo jakoś tak grafik zgrabnie mi się ułożył, że w święta mam wolne.
Super, także dziękuję ci bardzo.
Bardzo dziękuję.